W porównaniu z poprzednim modelem samochód przede wszystkim urósł. Jest dłuższy o 50 mm, szerszy o 30 mm. A mamy większą powierzchnię bagażnika, bo już zaczynamy od 400 litrów do możliwość powiększenia do 615 litrów poprzez przesunięcie tylną kanapę. Samochód przede wszystkim jest lżejszy, zastosowano najnowszą płytę MQB, czyli modułową płytę, która jest zastosowana teraz w najnowszych samochodach marki Volkswagen. Samochód dostał tak naprawdę wiele innowacyjnych systemów, przede wszystkim bezpieczeństwa, które nie występują w innych modelach z innych marek, a między innymi chociażby innowacyjny system parkowania automatycznego z przyczepą, czyli klient sam może, znaczy samochód sam zaparkuje z podłączoną przyczepą, plus do tego w nowy Tiguan może ciągnąć masę przyczepy już do 2,5 tony nawet, także są to duże rozmiary. A wiele systemów bezpieczeństwa odnosi rozpoznawanie pieszych nagle wtargających na drogę poprzez system, który wykrywa ewentualnie zasłabnięcie kierowcy i powoduje samozatrzymanie samochodu, poprzez najnowsze rozwiązania systemowe związane z trybami wszystkimi off-road, on-road, z napędami na cztery koła, możliwość zmian struktury reagowania pedału gazu, hamulca, zawieszenia. Także to na pewno będzie wszystkie te innowacyjne zmiany przede wszystkim na Tiguana, plus wszystkie takie dodatkowe elementy typu elektroniczne zegary, systemy infotainment, czyli nawigacje związane z mapami Google, Google Maps, Google Earth, a sprawdzanie pogody chociażby, rozpoznawanie najszybszej drogi nie za pośrednictwem mapy, tylko za pośrednictwem w danym momencie natężenia ruchu drogowego. Także to na pewno będą nowinki, jeżeli chodzi o nowego Tiguana.